Pomnik Adama Mickiewicza, odsłonięty osiemnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. To jest dzielnica Chorzów drugi. W tej dzielnicy zaczęło się miasto. To jest zalążek Królewskiej Huty, późniejszego Chorzowa. Przy ulicy Kalitego są najstarsze budynki miasta. No a my stoimy na takim placu, który miał być pierwotnie drugim rynkiem, czyli dawniejszy Bismarckplatz.
Mamy bardzo ładnie odrestaurowany pomnik. Tutaj rzeźbiarz, artysta, który stworzył go w pięćdziesiątym ósmym roku. Dzisiaj, dzisiaj jego rodzina nawet się tutaj zjawiła, więc myślę, że to jest taka fajna kontynuacja, sztafeta pokoleń można powiedzieć, a dzięki temu my też ten plac, na którym się znajdujemy, nazywa się Placem Adama Mickiewicza, także, także dobrze by było, żeby właśnie patron tego placu miał tutaj swoje godne miejsce i dzisiaj ma.
Przy odsłonięciu pomnika wtedy w pięćdziesiątym ósmym roku miałam naście lat, ale wiele rzeczy zapamiętałam z tego dnia, bo to było święto nie tylko chorzowian, ale i całej rodziny, dość zresztą licznej. Wszyscyśmy byli na odsłonięciu, bardzośmy to przeżyli, bardzośmy się cieszyli.
Sama konserwacja pod względem technicznym nie była aż tak skomplikowana, jak, jakie komplikacje sprawiły nam gabaryty tego pomnika, bo ma on ponad osiem metrów wysokości. Co zrobiliśmy? Oczywiście zaczęliśmy od czyszczenia samego postumentu Adama Mickiewicza. Jest to figura żeliwna. Oczyściliśmy ją z, was-, z warstwy rdzy, przemalowań i różnych zabrudzeń. Początkowo rozpoczęliśmy pracę chemicznie, okazało się jednak, że nasze konserwatorskie metody chemiczne są zbyt delikatne dla samych zabrudzeń tego pomnika, także sięgnęliśmy po metody mechaniczne, zastosowaliśmy piaskarkę ze ścierniwem drobnoziarnistym, tak aby nie uszkodzić samego materiału i oryginalnej materii zabytku. Oczyściliśmy też postument, a następnie sam postument i schody zostały bardzo, bardzo solidnie przez nas zaimpregnowane, żeby uchronić je przed ewentualnymi ingerencjami zewnętrznymi.
Podoba się. Ja teraz jestem bardzo mile zaskoczona, bo byłyśmy tu dwa lata temu, no i był taki troszeczkę zmęczony ten pomnik, <laughs> ale w tej chwili widzę, że odzyskał blask i myślę, że wujcio byłby bardzo, bardzo zadowolony, bo to w zasadzie jego największe dzieło. Drobnych było sporo więcej, ale tak duży pomnik, no to jednak zostawia w pamięci ślad, no i dumę. Także wujcio był z niego bardzo dumny, zresztą my też. Pięknie odrestaurowany i dopiero po tej prelekcji pani konserwator okazało się, jak wielką pracę trzeba było włożyć tutaj. Jest bardzo ładnie, myślę, że będę często wracać, zresztą często jestem tutaj.